Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Szymokraft. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny, przywitaj się.
Siema.
Nazywa się Wilczek. Dzisiaj będziemy sobie grać w Slendera. Jak widzicie, już włączyłem grę, ale dobra, więc no.
Dobra, zaczynamy. Pokażemy też, gdzie są karteczki. Na początku tutaj po prawej stronie. Pierwsza karteczka.
No, okej. A tutaj jeszcze nie byliśmy, nie?
Aj, nie, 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 lepiej idź.
Nie? Dobra.
Dobra.
Nie wiem, po tą drugą karteczkę, nie? Teraz powinno gdzieś tutaj być to. Dobra, jest.
Dobra. Poprzednim, jak graliśmy, mieliśmy 7 na 7, na 8 kartek.
Mhm. Było naprawdę gorąco. No. <clears throat> Boję się.
Idź, idź, idź. Nie ma czego się bać.
Tam jest łazienka, tak?
No, łazienka, łazienka.
Nie, nie chcę mi się zbliżać kamery, bo on się jeszcze pojawi.
Nie.
Tak, tam jest łazienka. Tutaj sprawdzimy jeszcze. Nie?
Tutaj chyba też było, coś mi się tak zdaje, ci mówię.
Jest, tak.
Jest, jest, jest.
Miałeś rację, widzisz? Już
No one.
mamy 4.
Coś tam.
O!
O, dzień, dzień, dzień już.
Dzyń, dzyń.
Dzień, dzień.
Przepraszam was za to.
Matopakso przyszedł. Dobra, i kolejna karteczka.
No. Już czwarta, tak.
Jedna porada, którą każdy już zna, a może nie zna, nie patrzeć za siebie.
A czemu nie?
Dobra, idź, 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 idź.
Gdzie teraz?
Prawo, prawo było. Prawo.
Aha. Pomyliłem. Tutaj powinna być karteczka. Chyba. Nie jestem...
Nie, szłaś wtedy na lewo. Wtedy ci tam wyskoczył.
No.
Gdzie? Jest, jest.
Jest. Piąta. Uuu.
Dobra, piąta.
Już.
A co tam? Odwracam się. Wiedziałem.
Ale jest, jest, jest.
Nie odwracaj się, bo on teraz za to jest cię.
No nie odwracaj się, nie odwracaj. Lecimy. Musimy teraz to wygrać.
Bo on cię zabije.
Jak będzie znowu 7, to ja się tak wkurzę. Biegnij, biegnij lepiej.
Biegnij lepiej, biegnij!
No, chcę biec!
Bo to
Pocznij.
Dobra.
Zaraz.
Tak, weź.
Co mam wziąć?
Leć, leć, leć. Prosto i w lewo. I w lewo wtedy było.
Jesteś pewny?
Biegnij, Rezi, biegnij!
Tak było.
Biegnij, Rezi, biegnij!
Stary, mam pół serduszka. Gdzie teraz?
W prawo. Nie patrz do tyłu, ja ci mówię, nie, nie, nie.
Ani w boki.
Przecież muszę iść na bok, tak?
No to po prostu chodź normalnie.
I w prawo. I tu, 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 tu wyskoczył.
No.
Nagle takie.
Nie, ja wiem, gdzie to było.
Patrz, patrz, patrz.
Co?
Dalej. Prawo.
Dobra.
Dobra.
Tam nie idę.
Jest?
Nie! No za mną pewnie jest. Ale nie chcę mi się wracać.
Nie wchodź w żadne drzwi.
Cicho!
Taram, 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 taram.
Ma to. O, tam, tam, tam jest karteczka.
Aż się spociłem normalnie.
Spokojnie, gości specjalny. Tutaj nam się pojawił. Jak szliśmy tam. I kolejna karteczka.
Kolejna karteczka 72.
Odwracaj się od razu w prawo, w ogóle do tyłu się nie odwracaj.
Oj. Szósta.
Szósta. Lecimy z koksem.
W lewo?
Tak.
Nie, w prawo.
Zawsze w prawo.
Czemu nie?
Nie idź w lewo, nie idź w lewo, bo cię złapię.
Było tam.
A tam jest karteczka. Ją przegapiłem?
Nie tylko mieci.
Dobra.
<laughs>
Odwrócił się w lewo.
Ale szybko. Dobra.
Na tyle, koniec ile? 6 na 8, dobrze leć. Dobrze jest.
Dziękujemy wam za odcinek.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie. Ale rymy.
I na razie.